Siema, witam wszystkich w kolejnym odcineczku na Anarchi G G. To proszę bardzo, tam z kasą bito jakieś eventy są, jest event świąteczny tutaj. E, przed chwilą pokazywałem, ale nagranie mi się coś zepsuło. Że jak tutaj działa, to klikam w guzik, to mi się automatycznie przesuwa i znów się na miejsce i to się wtedy zbiera. Tutaj jak kliknę, to wtedy wszystko się zbierze do tej skrzynki tutaj. Mm, tu, o. Tu tutaj kolekcję zbieram, żeby tam buty szybkości, czy coś w tym stylu. I tutaj na buty zbieram, bo to jest akurat najtańsze. No, zwiększa szybkość o dwadzieścia, o dwadzieścia obrona, szybkość, kurczę. A to jest bonus pełnej zbroi. To jest e, mały problem. Tutaj akurat brat mi przyszedł do pokoju, więc... No tutaj nie było chwilę sceny, ale tutaj zobaczycie inną farmę kakao. E, powiem wam, o co chodzi. Tutaj po prostu to jest takie, że tutaj trzymie cały czas. Oj. I tutaj lejki. To jest skrzynia po prostu z mączki kostnej i to tutaj daje i to rozrasta. Tu taki mechanizm. Każdy zna. Chyba. To jest, o, to jest piston i on to niszczy. To tam wpada później do i nie miał pełne. Coś tam zrobi. Kasę przy sobie taką mam. Ale dobra, jest trzy miliony. No, wyspa w ogóle, wyspa to wyspa. Ja moją zarabiarkę tutaj jest duża. Na razie tylko tak wygląda. Tu podpisy u mnie możecie dawać. Izwar, Vksel, gdzieś indziej teleportuję. Teleportuję. Tutaj parkour mi działa, a to sobie tutaj jest. Do, do zarabiarki przejdę sobie. Do garku dużo. Mało skrzynki to trafiło. Dobra. Czyli tak. Mogę coś pokazać. O, tu jest tutaj większe, że tak powiem, duże. Tu jeszcze to idzie dalej. To takie coś mam, wszystkie te rzeczy. Tak, a tutaj sobie takie strzałka, refill. Co to? No. To sobie dla żartu dodałem. Z drugiej strony tak samo. Złoty bilet. I nie jestem prawdziwy, prawdziwa praca, prawdziwy będzie dał. Tam, tutaj jest zarabiarka kości. Za chwilę ją dokładnie pokażę. No tu jest to samo. Na końcu wam tą zarabiarkę kości pokażę. To są wszystkie spawnerki. To jest ta trzcinka, do tej kolekcji zarabiam. No nie muszę uważać. E, tu jest ta kaktusiarka. Oj, muszę jeszcze podlecieć. I na dole jeszcze pod wyspą. Trzcina. To są trzy takie. Kurczę, ten limit lajków. Nie.
Aha. Może sami to, bo mi tam środek nie wyszło i pokazałem. Sami to możecie złapać. No. Za mało lejków. Chciałbym jakoś się dogadać z tym z administracją, tam z właścicielami, czy mogli dać, żeby więcej lejków się dało. Ulepszenie, że na przykład tam pięć milionów kolejne. To jest za mało, patrzcie. Ulepszenie. Tych lejków, to jest za mało. tysiąc sto, tysiąc pięćset pięćdziesiąt. To jest za mało. To też jest za mało. No inne to wyspy nie potrzebuję, na to też nie muszę. Dobra, a bo ja mam śląski język. Śląski sobie łączymy, taki śmieszny jest. Rzadki B z wodu. Nie wiem, jak to się czyta, to jest dziwne. Tu mamy takie. Tutaj pod tym jeździ ten. Tu jest woda. Tu w tym miejscu pod tym. Tu sobie jeździ wagonik. A, ten mechanizm tutaj działa, że on się tam wyładowuje, zatrzymuje się wtedy, kiedy musi się wyładować. Trzecie. Co? Tu, a, to jest, wytłumaczę wam, po co to jest. Wytłumaczyłem na magiczną trzcinę. Na magiczny cukier dokładnie. Później będziemy sobie robić magiczną trzcinę cukrową. Pokażę wam. O, najpierw to się robi. No, to mam. Ja już mam to. Te drogie. Stak i pół staka. Trzciny. Dobra. E, się zaczynamy na cukru. Ja jestem trochę chory, więc tutaj może mieć inny głos. Jak woli. Nowe mikro oczywiście mam. Też trochę inaczej mnie będzie mogło słuchać. No tak się to tutaj kraftuje i tak się to... To jest dwa staki. Raz, dwa i pół. A buty są najtańsze. Jedyne. Najtańsze. A to są rzeczy, które wykorzystujemy do tej budowy. Lejki mi na razie przeszkadzają, ale jak będę chciał tu budowę, no to mi będą przeszkadzać za mało. Nie lejków, sorry. Tłoków za mało. Dobra, mm, to jest to, co prezentowałem. O. I to, na, to jest takie lej, takie duże to jest. Bo tutaj na górze też jest dużo, dlatego te tłoki tak potrzebuję. I tu, o, jeszcze dwie takie farby. O, akurat one działają. Dobra. I to też tutaj działa sobie. Nie mogę pokazać. Oho! To w ogóle mi się nudziło, co ja zbudowałem. A to się bawiłem. Kamień. To mam nawet pokazane z boku. Na tą, czyli dobra. Drapko się to nazywają, bo to sobie da cały, a na set oczywiście. A na rzeczy, bo miałem. Czy muszę to live'a chyba. Tutaj czy mo można zobaczyć, miałem tam dwadzieścia, no klucze chyba tutaj otwarty, otwieram. Idziemy, idę tyłem, żebyście nie normalnie poczekajcie chwilę.
Spostrzegawczy. Mogli zauważyć. No, to są te wszystkie kości. No, tutaj są kości. Są lejki, ale gdzie one prowadzą? I spostrzegawcy mogli zauważyć, że coś mi tutaj hajs rośnie cały czas na wyspie. Cały czas to, no, po prostu. A, ty. To jest pusty, dobra. To tutaj jest trochę za dużo. Teraz tutaj mogę co postać. To mi to zarabia stąd, stąd. Co robi korzeń? Do jasnej, ciasnej. No jeszcze inne miejsce, gdzie to później dam, ale to później. To wszystko tutaj oczywiście wytnę, to będzie wycinane wszystko. Potrzebne sceny. Były jak najkrótsze. Powiem w większości. Dobra, to to jest chyba wszystko. Tam mam do powiedzienia, coś będę jeszcze zmieniał, to wam po prostu dam. Wy mnie za- ja, ja się zabawię, jakby za chwilę widzę wy takie, jak będziecie mieć. Siema, siema, witam. Daj piknie, nie, no dobra. A to się to zarabia. Widzimy się, no, <clears throat> po chwili dla mnie. U was to sekunda minęło i tam skoczyło. <clears throat> O, to jest owczarka dla mojego konta. I zrobiłem kolejne piętro, wszystko działa, tylko trzcinę będę musiał zasadzić. Jest też raz, dwa, trzy, cztery piętra będą. Czekajcie, bo muszę zobaczyć jeszcze. Dobra, to ja tam idę wystawić trzcinę.
Co?
No, zrobiłem kolejne piętro. Chwilę idę, konta odpalę, no. Dobra, widzowie, tutaj trochę skończyłem. Chyba tutaj, czekajcie. Dobra, żeby było dobrze, ale dorobiłem tutaj trochę. To jest piętro dorobione, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć metrów maksymalnie. Tak mogę tego postawić. I tutaj zaczęliśmy nowe te robić. No to co tam jest niżej, bo będziemy mieli już trzy piętra tego. No, fajnie będzie. Ym, teraz przyniosłem w inne miejsce do bambusa, żeby zrobił bambus tam. Teraz tylko tutaj wodą się zajmę, tu wylewaniem, później tam robię po prostu. Najpierw to tam to zrobię, później to, to jest trochę trudniejsze, bo... Mm. Ale wszystko, co musiał zrobić, zrobił, więc dobrze. Nie widzimy za chwilę. No, dla was za chwilę. Dla mnie za chwilę, dla was sekunda. Dobra widzowie, skończyłem właśnie piąte piętro. Pią, piąte piętro. Eee, tutaj, na tej zwykłej, takiej prostej, automatycznej farmie trzciny. I teraz się zabieram za robienie tego tutaj. No więc... Dobra widzowie, w końcu skończyłem To, o proszę. Trzecie piętro, trzy piętra. Dużo, tu jeszcze pięć takich pięter, no. Trochę dużo. To jest po prostu tutaj wszystko ścina dużo i tak wygląda. Tu mam trochę dalej, zaprezentuję tam moja wygląda, a tu wam za chwilę pokażę, co jest w tym wielkim pudle. O, tu są wielkie kaktusiarki. Uruchomić będę je musiał, ale na razie nie chcę. To jest ogromne te kaktusiarki. A to wszystko w tym odcinku. Więc widzimy się w kolejnym. Nie wiem, kiedy będzie, niestety. Niestety nie wiem, ten odcinek też się e, długo, dokładnie długo, bo od nowego mikrofonu jak dostałem to zacząłem go w tym samym dniu nagrywać i w tym samym dniu go skończyłem. Jest dwudziesty szósty akurat, no to był dzień świąt. Może go obrobię tego już w styczniu, może będziecie wiedzieć, ja to w dwudziestym szóstym nagrywałem. Więc na razie widzowie, my się widzimy w kolejnym odcineczku.